Hej, hej kochani, witam Was w ostatnim filmiku w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tak jak zapowiadałam, no dzień wcześniej, dzisiaj wyszedł filmik, to będzie jutro, no dzień wcześniej zapowiadałam, że będzie takie podsumowanie czytelnicze całego roku, w ogóle podsumowanie całego roku, no ale w książkach, co ja. I powiem szczerze, że się tego odcinka chyba najbardziej nie mogłam doczekać, tych, które już tak planowałam od kilku miesięcy, no bo wiecie, to takie zestawienie tego wszystkiego, tych wszystkich przeczytanych książek, jakie były fajne książki, jakie były słabe książki i to tak, wiecie, pokazuje całą tą gamę książkową, prze-, przez którą przeszliśmy przez cały rok. I tak jak patrzyłam sobie po moim właśnie tutaj e, spisie wszystkich książek, takim moim, nie planerze, nie wiem jak to mówić, takim, jak to się mówi, bullet journal, <laughs> ale do książek i tylko w sumie z tytułami, autorami od kiedy do kiedy czytałam. E, tak sobie patrzyłam i tak patrzyłam na tytuły, które przeczytałam, no nie wiem, tam właśnie styczeń, luty, marzec, kwiecień i ja tak doszło do mnie, że ja miałam wrażenie, że to, że to w ogóle było tak bardzo niedawno, a to było no, jakieś siedem osiem miesięcy temu przynajmniej. No, ty jeśli liczyć, liczyć ten kwiecień, marzec, co nie? I to jest takie niesamowite, bo to tak szybko minęło. Ja wiem, ja powtór-, powtarzam się od kilku odcinków, że to tak szybko minęło, jak taka stara babcia, ale wszyscy, powiedzmy sobie szczerze, ja mam dwadzieścia cztery lata, już się trochę taką babcią czuję. Ja trochę lat tych już przeżyłam. E, dużo książek przeczytałam, chociaż wydaje mi się, że mimo tego, że mam dużą liczbę jak na, jak na siebie, a zaraz wam powiem jaką, to wydaje mi się, że strasznie mało tego przeczytałam i chciałabym więcej. I tak te wszystkie historie, każdą, którą spojrzę i przypomnę sobie tutaj, ja jestem w stanie sobie ją jakoś odtworzyć w głowie, choć niektóre książki były takie, że w ogóle mi nie podeszły i zapomniałam z nich wszystko. O, i o tym sobie też powiemy, bo e, no, jakoś niektóre książki nie zapadły mi w pamięć. I może przejdziemy sobie do podsumowania. Takie surowe sobie zrobiłam, ale wy przynajmniej nie będziecie widzieć, co tu jest od razu. I ja wam będę czytać. I tak by the way, gdybyście zauważyli lekką zmianę w tym, w oświetleniu, w jasności, to przypomniałam sobie właśnie, że nie mam włączonego, włączonego światła w pokoju, mimo że e, właśnie pogoda w przeciwieństwie do wczorajszej, której mówiłam, że strasznie jest ponuro, mgliście, to dzisiaj jest bardzo pięknie. I ta, o, ta pogoda w ogóle dodaje mi takiej energii do tego i tak, wiecie, tak wszystko jest takie żywsze. No ale tak, e, Moja energia do nagrywania jest super, ale przejdźmy sobie już do podsumowania. I właśnie w tym roku za cel obrałam sobie przeczytanie tak no pięćdziesięciu książek, jako że w poprzednim roku miałam za cel dwadzieścia książek, przeczytałam ich dwadzieścia pięć i sobie myślę, no to podwójmy stawkę i weźmy sobie pięćdziesiąt książek. I ta stawka dalej poszła w górę, wszystko poszło w górę, bo przeczytam o szesnaście książek więcej. szesnaście książek więcej i mam łącznie sześćdziesiąt sześć przeczytanych książek. No kilka jest takich, które zaczęłam, ale nie skończyłam, no ale ich nie liczę, bo no to nie są przeczytane książki, co ja może je skończę w przyszłym roku. E, zobaczymy. No a z tych przeczytanych to właśnie w liczbach podzielić sobie na właśnie moje własne z mojej biblioteczki, e, takie z biblioteki, które pożyczyłam, no i mam jeszcze audiobooka. E, to tak, miałam dwadzieścia sześć własnych książek, tak, dwadzieścia sześć tylko, e, co i tak wydaje mi się, że sporo było jak na mnie, bo ja wcześniej wydaje mi się więcej pożyczałam z biblioteki niż e, te, ze swoich czytałam. I w przyszłym roku też mam zamiar czytać więcej swoich książek, no z biblioteki też, ale więcej swoich, żeby, wiecie, ten mój T B R, mój stos wstydu się zmniejszał, sukcesywnie, a nie rósł. Z biblioteki mam trzydzieści dziewięć, czyli że no sporo, większa część znaczna z biblioteki, no ale wiecie, ja wchodzę do biblioteki, ja patrzę jedną książkę, potem obok niej stoi druga, ja się nie mogę powstrzymać, potem stoi jakaś trzecia i też bym ją chciała wziąć. I ja wychodzę obładowana z e, zazwyczaj minimum czterema, pięcioma książkami, także to, to, to jest takie, że ja się nie umiem powstrzymać. I właśnie w kwestii audiobooka to był jeden audiobook, ale hej, przeczytałam jakiś audiobook, nie przeczytałam, przesłuchałam audiobook. E, także można powiedzieć, że jej sukces, bo ja z audiobookami nie byłam w wielkiej przyjaźni i no niektórymi też się wspomagałam tak jakby w czytaniu tych książek, ale ja sobie nie liczę tego jako całe audiobooki, tylko po prostu jako e, i po prostu liczę sobie to jako no, przeczytane, bo w większości je przeczytałam, a nie przesłuchałam, a jeden był tylko taki audiobook, który przesłuchałam sobie w całości. Także mogę się do tego przekonać, ale tak od czasu do czasu. I może teraz trochę zejdziemy z toru, z tego co ja tu napisałam i poprosimy planszę podsumowującą najlepsze książki w tym roku z każdego miesiąca, gdzieś Wam tu wstawię. Ja ją ogólnie dodawałam na relacje na Instagramie i by the way, jeśli nie jesteście u mnie na Instagramie, a chcielibyście do mnie wpaść, no to też Wam tu gdzieś wstawię mojego Instagrama, moją nazwę Instagrama. No i serdecznie zapraszam, żeby tam zobaczyć, bo ogólnie tą planszę będę miała w wyróżnionych relacjach przeczytanych w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Także jeśli ktoś będzie chciał się przyjrzeć i ogólnie popatrzeć też na inne miesięczne książki, jak czytałam książki w miesiącach, no to możecie to tam zobaczyć. I w ogóle wszystkie moje posty, zdjęcia, to samo. Posty, rolki i w ogóle cały mój profil. Dobra, koniec reklamy. No i macie tutaj gdzieś tą planszę, może tu, tak. Chochliku z przyszłości zrób to tutaj. I będziemy sobie lecieć tak. Pierwszą w styczniu książką, taką najlepszą z całego miesiąca, byli Wojownicy, Czarna Godzina. No wiem, było kilka wojowników w styczniu, które czytałam, ale jakoś to najbardziej wypadło. W lutym coś, co, co w ogóle odkryłam tą serię taką, że zwlekałam z tą serią, a ona się stała takim złotym moim gralem, czymś takim naprawdę cennym dla mnie. Więzień Labiryntu, pierwsza część Więźnia Labiryntu. W marcu Lek na śmierć, to kolejna część Więźnia Labiryntu. W kwietniu Ostatni dzień lata Aleksandry Muraszki. Ja robiłam o tym filmik tutaj na YouTubie, ja pamiętam to. I do tej pory mam takie, że mimo że to jest taka młodzieżówka, a ja tak średnio z młodzieżówkami takimi rozromantyzowanymi, to, to jakoś do mnie trafiło. <clears throat> W maju Waleczna Holly Black, z czego robiliśmy sobie też odcinek i właśnie wybierałam sobie po czytaniu jednym roz-, jednego rozdziału pierwszego, którą książkę przeczytać całą i y, to był bardzo fajny zabieg, bo poznałam tą książkę i mogłam ją przeczytać i ona była też świetna. Y, czerwiec i co ja tu mam? Był sobie pies. Jezu, jak ja kocham tą książkę do tej pory, zawsze jak patrzę na tą okładkę, y, a też brała udział właśnie w tym y, czytaniu po jednym rozdziale i jak ja patrzę na tą okładkę, to nadal mam łzy w oczach. Nie wiem, ten piesek z okładki tak wzrusza, że po prostu nie mogę. Także wiecie, ja kocham pieski, kotki i dla mnie książki ze zwierzątkami to zawsze będą top jeden, cokolwiek by to nie było. Co mamy teraz? Lipiec. Gdyby był ze mną. Kolejny taki romans trochę nastolatkowy, taki no zagraniczny, ale to jest taki z tych młodzieżówek i też mi się bardzo podobał i był cudowny po prostu i ja płakałam przy tym, także to było piękne. Sierpień, Kod gorączki, czyli ta jakby ostatnia część pentalogii Więźnia Labiryntu i to chyba była właśnie z, te, z tego całego, z tej serii była chyba najlepsza książka, takie najbardziej uderzyła. Co to jest? Z września. No tutaj miałam trochę problem, bo miałam cztery książki i y, zastanawiałam się między właśnie Wędrownymi ptakami, które tutaj macie, a Aurorą. Dla mnie też to jest szok, bo wcześniej wydawała mi się taka trzy na pięć książka, ale, ale po czasie stwierdzam, że z tego całego zestawienia, które miałam całkiem w październiku, z wszystkich książek, które czytałam, to ona wcale tak źle nie wypadła i y, można powiedzieć, że sentyment, nie sentyment, ale coś takiego we mnie jest, że takie lekko ciepłe miejsce w sercu mam dla tej książki. No nie jest najgorsza po prostu. Do tych książek, które czytałam w tym roku i po których w młodzieżówkach spodziewałam się dużo, to to wcale źle nie wypadło. Październik, który by the way był najgorszym moim miesiącem, jeśli chodzi o wyniki czytelnicze, ale tutaj właśnie był ten audiobook i nie było już nikogo, nikogo. Agaty Christie, Christine Christie, i właśnie to zwyciężyło w, w tym miesiącu i tak, podobało mi się bardzo. W listopadzie miałam też takie wahanie, bo najpierw przeczytałam sobie Dobry Omen i ja kocham tą książkę, kocham tą historię, serial w ogóle uwielbiam, ale tak myślałam, że no, uwielbiam to, ale to nie jest to, co przebiło później tą, tego, tego dobrego Omena, bo wybrałam Weronika postanawia umrzeć i ja mówiłam w podsumowaniu listopada, że to po prostu jest takie, tak trafiło we mnie, tak personalnie to poczułam, że musiałam to dodać. No i właśnie dwunasty miesiąc, grudzień, który robiliśmy sobie już wczoraj i wybrałam sobie Morze Trolli, bo tak jak wspominałam wczoraj, to jest taka książka, że naprawdę potrzebowałam jej i taka dobra fantastyka, która jest, po prostu trafia w mój gust i to jest cudowne i tyle. I po prostu zmiotło mnie z planszy. No ale, ale, czym mnie zmiotło z planszy akurat to. Teraz powiem Wam najlepszą książkę z całego roku, właśnie z tych zestawień, z tego wszystkiego. I ma, zaraz się pojawi, bo nie dawałam specjalnie właśnie tej planszy z e, tą koroną u góry, żebyście mieli też zaskoczenie. I właśnie mamy tutaj e, najlepszą książką roku. Okazała się według mnie, zbierając te dwanaście z tych dwunastu miesięcy, Kod Gorączki. To była książka, która ogólnie cała seria Więźnia Labiryntu to było takie moje złoto w tym roku i ja uwielbiam te książki, całą serię, ale właśnie jeśli miałabym z całej serii wybrać, to ten Kod Gorączki był taki, no, że tak mnie zmiotło z planszy, że nie mogę, jak kocham te książki i ja sobie zrobię reread i wszystko i uwielbiam i to jak na razie jest moja seria życia.
A właśnie jeśli chodzi o najgorszą, czyli w tą drugą stronę teraz pójdziemy z książkami, no to tak, wytypuję Wam tutaj kilka takich książek, które no nie przypadły mi do gustu. W ogóle było takie, że lekkie rozczarowanie i po co ja to czytałam. To na przykład było Nie zapomnij naszych gwiazd chyba Weroniki Schmidt. To było takie, że ja niewiele z tego pamiętam, właśnie do tych książek, które zapomniałam i z tym też się kierowałam w względzie tego z tej najgorszej książki, bo tak, tak było dla mnie nieciekawe, że mi po prostu nie zapadło w pamięć. Start the Fire, ta pierwsza część, Heritier, ta, no wiecie, ten pierwszy tom, to też była tak obszerna książka, że nic nie, takie strzępki bym zapamiętała. Trochę też pamiętam z tego, że oglądałam później recenzję Prostracji, ale tak to, to bym nie pamiętała nic z tej książki. Co tam jeszcze mamy? Duże zaskoczenie, bo w początku roku robiłam o tym filmik, podobało mi się bardzo, a teraz nie pamiętam tej książki, w ogóle strzępki informacji z tej książki. Krew, która nas dzieli, Edyty Prusinowskiej. I właśnie tak, to było takie e, też z, z tego względu, że Jad, który w nas płynie, robiłam recenzję i bardzo negatywnie się wypowiadałam w czasie czytania tej książki, także ja nie jestem fanką tej serii i <laughs> no nie, ja po prostu, ja się wypowiadałam w tym, ja nie będę do, do tego wracać, ale to są takie książki, że ładne estetycznie, ale jednak treść potrzebuje trochę podszlifowania. Również Zielone Wzgórza Afryki Hemingwaya. Była taka książka, że ja chciałam już coś Hemingwaya przeczytać, bo miałam w T B R-ze, ale właśnie no, nie chciałam nic kupować wtedy, a była właśnie ta książka Hemingwaya w tym w bibliotece, to sobie się wypożyczę to i to było takie bardziej, że no, no nie, nie, to była taka taki reportaż może takiej strasznie literatura faktu, która była nudząca, bo ja nie jestem w tematach kłusownictwa obeznana, to, obeznana, to nie są moje tematy, które uwielbiam, a zresztą są takie jedne z ostatnich, o których bym rozmawiała. <laughs> Także nie. Już, już. Yy, Wasilkowskiej to była książka ta, która była teorii dla dzieci, ale była tak dziwnie skonstruowana, że trochę nawet ja się bałam. <laughs> Także wiecie, to było to takie no średnio. A tak to w sumie tyle tych takich książek, które naprawdę coś tam zrobiły ze mną, że miałam takie mm, coś tu nie gra dla mnie. I właśnie z tych książek y, Nie zgadniecie, którą wybrałam. I nie, nie będzie to jad, który w nas płynie. <laughs> Dobra, to jest taki żart, że po prostu, no wiecie, ja będę po tej książce jechać w dalszym ciągu, bo nie mogę uwierzyć, jak dużo ludzi zachwala tą książkę, no, ale zostawmy to. Wybrałam właśnie Zielone Wzgórza Afryki, bo ta książka w sumie nic mi nie dała, nudziła mnie przez całą swoją objętość i miałam takie, że no ja nie chcę tego czytać, no ale jak już wzięłam tego Hemingwaya, mam to w T B R-ze, to, to muszę to przeczytać, tak sama dla siebie. I właśnie to jest taka książka, którą totalnie żałuję, że straciłam na to czas. Wracając do tej takiej pozytywnej bardziej strony, wymieńmy sobie książki, które jakoś tak szczególnie do mnie trafiły, które do tej pory wspominam i są dla mnie takim, e, że po prostu może nie cudem odkryciem, nie wszystkie tak całkowicie, ale bardzo je lubię i e, bardzo, bardzo bym chciała jeszcze raz do nich wrócić. E, no i tak właśnie, oczywiście seria Więźnia Labiryntu, bo co innego. <laughs> Uwielbiam Więźnia Labiryntu. Jakbyście e, nadal nie załapali. E, Wojownicy, właśnie ta druga połowa pierwszej serii Wojowników e, w tym roku, ale ogólnie Wojownicy, kocham Wojowników, uwielbiam Wojowników i ja chcę wrócić do czytania w styczniu w ogóle kolejne trzy książki z drugiej serii, które mam. E, Loveless od Alice Oseman, bo no wiecie, ja też jestem, jestem właśnie w tej grupie orientacji, braku orientacji, dlatego tak bardzo trafia do mnie ta książka, mimo że mnóstwo miała takich błędów ortograficznych trochę, takich literówek, ale ogólnie lubię bardzo tą książkę i muszę sobie do niej wrócić. Był sobie pies, no oczywiście ten piesek nadal, nadal we mnie siedzi, ja lubię sobie go czasem wspominać, także też sobie będę musiała nad-, jeszcze raz przeczytać go. Tutaj mam Kuchnię książek i to w sumie Kuchnię książek z dwóch powodów, no bo to była taka azjatycka literatura i to, że wygrałam ją w rozdaniu od Koreaniki i też to było takie, że no, coś więcej dla mnie znaczy ta książka, co nie? Tak personalnie związana jestem bardziej z tym. Seria, tak jak połowa chyba serii, trzy pierwsze książki czytałam na razie, ale Szklany Tron i to też jest takie, że spodobało mi się, mimo że to jest takie bardziej z romansem, ale spodobało mi się, jako że jest to fantasy, bardziej tak chciałam zacząć z tym fantasy, romantazy i to też, że jest takiej mojej bliższej znajomej z Instagrama i ona polecała bardzo te książki i ja je zaczęłam czytać i to też jakoś tak personalnie bardziej do, do niej przybliża te, to, że przeczytałam te książki.
E, zaskoczenie troszkę, bo Wyspa X, czyli tak jakby debiut Marysi Krasowskiej, e, nie wiem. Jedni mogą uważać, że po prostu seria Fali, Chasing Paris i wszystko jest świetna. Ja czytałam tylko Falę i uważam, że no dobrze jest napisana ta książka, ale do mnie nie trafia z tego względu, że jest właśnie to Enemies to Lovers, a właśnie Wyspa X jest takim czymś, co jest bardzo w stylu Ghibli i jest takim dziecięcym marzeniem. I właśnie ta taka trochę beztroska jej pisania, mimo tego, że to nie jest jakaś książka, wiecie, yy, technicznie super napisana, to właśnie ta taka beztroska dziecięca do mnie trafia. Mm, no, Dobry Omen, który już wspominałam, uwielbiam całą tę e, historię, całą tę otoczkę tego wszystkiego. Także Dobry Omen też ma takie miejsce super specjalne w moim sercu. No, Weronika postanawia umrzeć, ale to już wspominałam, też jest genialna książka. Morze Trolli też, to, trafiło to do mnie, co nie? I Klub Smutnych Duchów, jako że zaczęłam duchami i skończyłam duchami i w ogóle całą serię sobie przeczytałam, to też jakoś to tak trafiło do mnie. Dobrze, i żeby nie przedłużać, bo troszkę się rozgadałam w tym filmie i nie chcę, żeby był przydługi, taki wiecie, z czterdzieści pięćdziesiąt minut, no nie, to na szybko sobie jeszcze podsumujmy, podsumujmy mój T B R, T B R, e, książki do przeczytania w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Czy podołałam? No, powiem szczerze, że tak średnio. Jeśli chodzi o przeczytane wszystkie, to nie przeczytałam wszystkich, ale tak, y, miałam Klub Smutnych Duchów i przeczytałam, i to jeszcze nawet z tą y, czwartą częścią, co jeszcze na początku roku nie wiedziałam, że wyjdzie. Także tutaj jest super plus. Loveless, y, też chciałam przeczytać, też przeczytałam. Harry Potter i Przeklęte Dziecko, chciałam sobie Harry'ego Pottera dokończyć, dokończyłam, jestem zadowolona. Więzi Labiryntu i to jest cudo. Dobra, znowu się, wiecie, rozgaduję. Fale od Marysi Krasowskiej też przeczytałam, ale właśnie od Hemingwaya miałam dwie książki. Zaś słońce wschodzi i Komu bije dzwon, no to żadnej z nich nie przeczytałam, także nie mogę sobie tego zaznaczyć, że przeczytałam. Coś od pani Heleny Pajzderskiej, którą czytałam w tak jakby opowiadaniach w tamtym roku na właśnie kalendarzu adwentowym. No nie znalazłam nic, a próbowałam właśnie, także to było raczej takie nieudane. I no też z tego względu, że akurat w tym momencie, w którym sobie to szukałam, no nie było tego, co ja chciałam. Było takie, wiecie, no, że nie dało się nic znaleźć takiego w miarę, co by mnie ciekawiło. Yy, właśnie z tych moich książek ze stosu hańby Weronika postanawia umrzeć, tak, zaliczone. Yy, cieszę się, bo się to trochę zmniejszyło z tych książek, które czekają już ze trzy lata albo dłużej na przeczytanie. Mitologię nordycką yy, i to było właśnie też z tych książek, które tutaj mam, yy, od Gaimana, ale przeczytałam inną książkę Gaimana, jak się yy, potem skapnęłam, że tak powiem. To właśnie Dobry Omen napisał Terry Pratchett i właśnie Neil Gaiman, także e, pół na pół jestem zawiedziona, bo przeczytałam coś od Gaimana. E, chciałam też coś Stephena Kinga, zaczęłam czytać sobie Stukostrachy, ale właśnie e, natrafiłam na ten problem, że już tak e, nie fascynuje mnie rozwlekłe pisanie Kinga jak kiedyś i o tym zrobię kiedyś podcast. Tylko muszę się do tego przygotować i właśnie poczytać jeszcze tego Kinga. I prócz tego jeszcze miałam do czytania. I z tego właśnie wzięłam, zrobiłam Jane Austen. Też z tego względu, że czytałam właśnie Dobry Omen i oglądałam Dobry Omen i tam właśnie jedna postać lubiła Jane Austen, także to mnie akurat tak przymusiło i nawet zapomniałam o tym, że to tu mam. I przeczytałam sobie Rozważną i Romantyczną. I drugą z takiej prócz tego był Lem. I ja, jako że ostatnio dopiero zaczęłam się tak, znowu mnie wkręciło futurystyka, czy właśnie takie tematy na temat kosmosu. Ja sobie do, dostałam, <laughs> ale poprosiłam o to, tutaj Stephena Hawkinga, właśnie o wszechświecie, o takim bardziej naukowym. I coś czuję, że właśnie Lema muszę nadrobić, bo bardzo chciałam go czytać, ale jakoś mi to umknęło w, właśnie w tym roku podczas czytania. No sześćdziesiąt sześć książek, jak dla mnie to jest bardzo dużo, nie? E, także pół na pół zrobiłam ten T B R, także nie jest to totalna klapa. Nie wiem, może nadrobię to w przyszłym roku. No i mamy już sobie zrobione całe podsumowanie. E, mam nadzieję, że w miarę dobrze mi poszło, bo ja pierwszy raz coś takiego robię obszernego i mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. I mam nadzieję, że nie wyjdzie za długi ten odcinek, tak żeby Was nie nudzić. Yy, właśnie o komentarze. Yy, jeśli czytaliście coś z tych rzeczy, czy w tym roku, czy w poprzednim, yy, no to możecie się tym podzielić. Jeśli też macie w planach yy, czytanie tych książek, to też możecie mi powiedzieć cokolwiek związanego z tymi książkami, czy dotyczące odcinka, czy jakichś pomysłów może na przyszły rok, na nagrywanie, na e, czytanie różnych książek, to mi możecie dawać, bo będę planować sobie T B R na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. I no, w następnym odcinku będziemy właśnie sobie opowiadać o tym moim T B R-ze.
No, co mogę powiedzieć? Dziękuję bardzo za uwagę, za wzięcie udziału w tym odcinku. Wy też bierzecie udział w tym odcinku, jako że to oglądacie. Jeśli Wam się podobał, no to żebram o łapki w górę, żeby mi pokazać, że się Wam podobał ten odcinek. Jeśli mnie nie subskrybujecie, to zachęcam do zasubskrybowania akurat na nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wiecie, żeby wprowadzić jakąś nową rzecz, to wprowadzicie mnie do swojego życia. No i co? Jako że dzisiaj dla Was jest trzydziestego pierwszego ten grudnia, no to życzę Wam udanego Sylwestra, świetnej zabawy, nie wiem, cokolwiek będziecie robić, czy będziecie gdzieś imprezować, czy będziecie imprezować z książką, to udanej zabawy właśnie i no szczęśliwego nowego roku. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć!